Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i dzisiaj, jak to na Polkę przystało, będę marudzić. <laughs> Jest tutaj w Turcji taki stereotyp na temat Polaków, że lubią narzekać, lubią sobie pobiadolić. No jest w sumie trochę w tym prawdy, ja też to lubię robić i dzisiaj właśnie taki odcinek. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o rzeczach, które nieustannie mnie w Turcji irytują. Ale zanim przejdę do rzeczy, taka mała uwaga. Chcę Was uprzedzić, zanim zaczniecie pisać te komentarze w stylu no skoro Ci się tak ta Turcja nie podoba, to po co tam jesteś, w ogóle uciekaj stamtąd, dziewczyno. To, o czym ja Wam powiem, to są naprawdę drobnostki. Wiadomo, że one są irytujące, ale nie na tyle, żebym nie mogła tutaj wytrzymać, żeby, nie wiem, żebym się tutaj źle czuła. Jestem świadoma tego, że ja tutaj przyjechałam jako gość do obcego kraju, kraju, w którym panuje jakaś kultura, jakieś tradycje, zachowania i one są czasami zupełnie inne niż te, do których my jesteśmy przyzwyczajeni w Polsce. To wszystko wynika z różnic kulturowych i ja tego nie zmienię. No mogę na to pomarudzić, ale muszę to zaakceptować i tyle. I też żaden kraj nie jest idealny. W każdym kraju są jakieś plusy i minusy, w każdym kraju kogoś coś będzie denerwować, a ktoś będzie ten kraj za coś lubić. To też jest bardzo indywidualna sprawa. Także bierzcie to wszystko, co ja dzisiaj powiem, z przymrużeniem oka i też pamiętajcie, że będę trochę generalizować, bo wiadomo, że jak powiem na tym filmie, że Turcy coś tam albo coś tam innego, to też nie znaczy, że wszyscy Turcy są tacy, że wszyscy się tak zachowują. To bardzo będą takie ogólnikowe obserwacje. Także o tym pamiętajcie i też jest dużo rzeczy, które mnie w Turcji wkurza, ale jest też dużo rzeczy, za które ja Turcję kocham. Dzięki którym ja się tutaj czuję dobrze, jestem tutaj szczęśliwa, dzięki którym mogę tutaj się czuć jak u siebie w domu. No i o tym wszystkim opowiem Wam za tydzień. Także dzisiaj trochę gorzko, ale za tydzień za to sobie to wszystko osłodzimy. Także <laughs> bądźcie czujni, za tydzień się to na pewno pojawi. No dobra, już nie blablolę więcej, przechodzimy do rzeczy. Pierwsza rzecz, która mnie w Turcji irytuje, to jest brak jakiejkolwiek organizacji. Wszystko jest robione na spontanie, wszyscy na wszystko mają czas. Może być to uznawane jako plus, ale w momencie, kiedy musicie załatwić coś ważnego, to jest to jednak irytujące. Nie ma żadnego planu. Nigdy nie wiesz, z czym, do kogo masz iść i kiedy sprawa zostanie rozwiązana. Każdy cię odsyła od jednej osoby do drugiej. Chaos, po prostu chaos. I może się to przytrafić w każdej dziedzinie życia. Ostatnio właśnie tak bardzo zdenerwowało nas To podłączanie gazu do naszego mieszkania, o którym Wam mówiłam właśnie na filmie, gdzie Wam mieszkanie pokazywałam. <sighs> Trwało to strasznie długo. Codziennie trzeba było jeździć do biura, prosić się, pytać. Codziennie słyszeliśmy tą samą odpowiedź, że wszystko będzie jutro, wszystko na pewno będzie jutro. Przychodziło jutro i nic się nie działo i tak w kółko. Chaos. Tak samo już przysługuje mi możliwość ubiegania się o tureckie obywatelstwo. No i chciałam się ostatnio już wreszcie za to zabrać. No i pojechaliśmy do Van, do urzędu, żeby dowiedzieć się, jakie w ogóle są potrzebne dokumenty. Znowu poszliśmy do okienka, informacja. Pan, który w tym okienku siedział, kompletnie nie wiedział, o co nam chodzi. Po czym powiedział, że on tutaj pracuje od niedawna i on nie wie, kto się zajmuje tymi sprawami i gdzie on ma nas <laughs> wysłać. Po czym nastąpiła rzecz, druga rzecz, która też mnie w Turcji bardzo irytuje. Boże, widzicie, już mi takie emocje <laughs> wchodzą, że aż mi się plącze język. Druga rzecz, wpychanie się w kolejkę. Ten pan nie udziela nam żadnej konkretnej informacji, ale za to z każdej strony wpychają się kolejne osoby, zadają mu pytania, a on zamiast powiedzieć im, że przepraszam, ale kolejka jest, proszę poczekać, tu najpierw z panią porozmawiam, to odpowiada na ich pytania, a my stoimy i nie wiem, no dla mnie kosmos jakiś to jest, no nic się nie da załatwić i to wpychanie w kolejkę jest wszędzie. Nieważne, w supermarkecie, czy podczas wsiadania do autobusu, czy nawet u lekarza. Strasznie mnie to irytuje. Jestem u lekarza, siedzę u lekarza w gabinecie, wchodzą inni pacjenci. Pukają i wchodzą, nie czekają, żeby lekarz powiedział, czy mogą wejść, czy nie. Widzą, że ja jestem w środku, czyli lekarz jest zajęty, ja może bym nie chciała przy kimś opowiadać o swoich chorobach, a ta osoba stoi i czeka, aż, nie wiem, ten lekarz, nie wiem, powie, że ja już mam wyjść, czy będzie naraz badał mnie i tą osobę też, no nie mam pojęcia. <laughs> W markecie to samo, wpychają się nawet na lotnisku w kolejce do odprawy. No, to jest niesłychane i najgorsze jest to, że nawet jak się takiej osobie zwróci uwagę, to ona nie czuje żadnego wstydu, żadnego zażenowania, że coś takiego zrobiła. No to jest wszystko tutaj naturalne, że no, ten, kto ma więcej siły, kto się bardziej wepcha, <sighs> ten rządzi. I to też bardzo dobrze widać na drodze. O ruchu drogowym to po prostu można mówić godzinami i mówiłam na tym filmie o tym z perspektywy pieszego. Więc nie będę tutaj do tego wracać, powiem tylko, że jako pieszy na ulicy jesteś jako ostatni w tym łańcuchu pokarmowym. <laughs> Nic nie znaczysz i żeby jakoś przetrwać na tej ulicy, przejść na drugą stronę i tak dalej, no po prostu walczysz o życie, dosłownie. Ale teraz, od kiedy mamy z Nurim samochód i jeździmy samochodem, no to ja to wszystko widzę też z perspektywy kierowcy. I wcale nie jest lepiej. I znowu mam wrażenie, że kto ma większy samochód albo kto bardziej jest taki do przodu, żeby się gdzieś wepchać, no to ten po prostu ma pierwszeństwo i tyle. Szok. Niby tutaj są takie same zasady ruchu drogowego jak w Europie, niby tak samo zaczęli dawać tutaj bardzo duże, wysokie mandaty, ale nic to nie zmienia i nie wiem, no tutaj potrzeba naprawdę wielu lat chyba, żeby cokolwiek się zmieniło. I dzieją się tak absurdalne rzeczy na drodze. Po pierwsze, mam wrażenie, że używanie kierunkowskazu to w ogóle nie ma w Turcji żadnego znaczenia, nikt tego nie robi. Czy wyprzedza, czy zmienia pas, nieważne po co w ogóle dać jakikolwiek znak na ten temat. Nie? To musisz wiedzieć, że akurat jemu się zachce pas przed tobą zmienić i ci wjechać przed nos. Ach. Druga sprawa. No często w Turcji drogi są tak skonstruowane, że jest kilka pasów w jedną stronę, kilka w drugą stronę, co akurat mogliście zobaczyć na tym filmie. I zdarzały się nam nieraz takie sytuacje, że jedziemy, a ktoś nas wyprzedza z prawej strony. No przecież to jest tak nieodpowiedzialne, przecież ta osoba naraża swoje życie, nasze życie. No jak można coś takiego zrobić? No przecież kierowca nie patrzy w prawe lusterko, co się dzieje, tylko w lewe. No czy kierowca Nuri tu akurat w tym przypadku jest wróżką, <laughs> że ktoś będzie z prawej strony wyprzedzał? No nie wiem. I tak samo na przykład kompletnie nikt nie myśli o bezpieczeństwie i takiej odpowiedzialności za życie drugiej osoby. Jakieś takie mam wrażenie, że to jest brak wyobraźni chyba, bo na większości dróg jest pas dla służb ratunkowych, karetka, tak dalej. I często jak się robi korek, to Turcy sobie po prostu używają ten pas, sobie na niego wjeżdżają i tam w końcu też się robi korek, wszyscy stoją, nie ma gdzie zjechać. A gdyby była taka sytuacja, że jedzie karetka, że w środku jest pacjent, dla którego ważna jest każda sekunda, żeby uratować mu życie i ta karetka nie może przejechać, bo jeden z drugim debil po prostu stanął i zajął ten pas i nie może nigdzie zjechać. Ja nie wiem, czy ci ludzie w ogóle o tym myślą. Jak on by się czuł, co by czuł, gdyby przez niego, przez jego głupotę i samolubność ktoś stracił życie, bo nie mógł przejechać tą karetką. No, chore, to jest chore i nawet już nie mówię o takim wiecie, braku takiej wyobraźni dla obcych, ale nawet własne dzieci, słuchajcie, ile razy widzę, już nie mówię, że nikt nie używa fotelika, nie? Dla dzieci. Dziecko po prostu sobie jedzie tak, ale nie zapinają pasów. Albo przecież no super pomysłem jest też to, żeby niemowlaka sobie posadzić na kolanach w momencie, jak się auto prowadzi, nie? Super pomysł. Też nie wiem, czy ludzie nie zdają sobie sprawy, co by się mogło stać temu dziecku, gdyby nagle wydarzył się wypadek i ten samochód by gdzieś uderzył. No przecież zabiliby dziecko, no ja nie wiem. Ostatnio była taka sytuacja, opowiadał nam kolega od Nuriego z pracy, jechał sobie w mieście, tutaj w Erciş, i przed nim jechał samochód taki większy, wiecie co, ja się nie znam na samochodach, ja to tylko kolor mogę wam powiedzieć ewentualnie. No taki większy, taki minibus, coś takiego. Kolega za nim i nagle otworzyły się od tego minibusa z tyłu te drzwi od bagażnika i coś z tego samochodu wypadło prosto pod maskę samochodu tego naszego kolegi. On zahamował, na szczęście nie jechał szybko, no bo to było w mieście. Za chwilę ta rodzinka się zorientowała, że coś zgubiła, no to się też zatrzymała, wysiedli z tego samochodu i okazało się, że to, co oni zgubili, co wyleciało z tego bagażnika przed maskę, to było ich dziecko, około 4-letnie. O, prawdopodobnie siedziało z tyłu tam na tym takim dodatkowym fotelu. Nie wiem, może się nudziło, oczywiście nie było zapięte w pasy, w żaden fotelik, w nic sobie stało, może otworzyło drzwi, nie wiem. I wypadło. No wyobrażacie sobie, przecież on jakby nie wyhamował, zabiłby to dziecko. A ta rodzina zachowała się, jakby w ogóle nic się nie stało. No zabrali to dziecko za chachły, zapakowali do auta i pojechali dalej. Nic się nie stało. Dla mnie to jest nie do opisania, nie do wyobrażenia. Mam nadzieję, że to się zmieni. No mówię, coraz więcej dają tych mandatów. Ja wiem, że w Polsce też się tak jeździło kiedyś. Zanim weszliśmy do Unii Europejskiej, zanim na każdym kroku zaczęli dawać mandaty, jeździli ludzie zupełnie nieodpowiedzialnie i też się ładowało dzieci na pakę samochodu i się nie zapinało pasów i tak dalej. No, potem jakoś to się wszystko w Polsce zmieniło i mam nadzieję, że tutaj też to w końcu nastąpi, bo naprawdę aż ciarki po plecach <laughs> przychodzą. No dobrze, ale o tym już nie paplajmy. Co dalej? Co mnie dalej denerwuje? Dalej denerwuje mnie to, że Turcy nie są w niektórych sprawach szczerzy. To znaczy nie mówią wprost, o co chodzi. Takie bezsensowne owijanie w bawełnę, takie gadanie o dupie Maryni po prostu zamiast od razu walić wprost, o co chodzi. Mnie to tak irytuje. No powiedz człowieku, o co ci chodzi, po co gadasz naokoło, po co coś tam cudujesz. Cokolwiek chcesz z kimś załatwić, nawet z kimś znajomym, najpierw musisz nagadać o pogodzie, o tym, o sramtym, zanim w ogóle powiesz, o co ci chodzi, co chcesz załatwić, o co chcesz poprosić. Dla mnie to jest strata czasu. Nie wiem, może to dlatego, że tak jak Wam ostatnio mówiłam, jestem introwertykiem i nie lubię bezsensownego gadania.
A tutaj wszędzie trzeba to przejść i są związane z tym dwie sytuacje, które mnie bardzo denerwują. Pierwsza, że wszędzie musisz zaliczyć pogawędkę, small talk. Nieważne, czy chcesz, czy nie chcesz, nieważne, czy będziesz widzieć tą osobę tylko raz w swoim życiu, więcej nigdy jej nie spotkasz, czy to jest twoja sąsiadka, nieważne, zawsze musi być small talk, nie? I nie wiem, wsiadam do taksówki, od razu 1500 pytań, a skąd jesteś, a dlaczego tu jesteś, a czy ci się w Turcji podoba? Sąsiadka, to samo. Kiedyś miałam taką sytuację, <laughs> wychodzę z domu, zakluczam drzwi, sąsiadka akurat coś tam na klatce robi, nie wiem, podlewa kwiaty. Odwraca się do mnie i mówi: ty jesteś z Rosji, nie? Ja mówię: nie, proszę pani, jestem z Polski. A, bo tutaj wszyscy w bloku mówią, że ty jesteś z Rosji, to ja wszystkim powiem, że jesteś z Polski. Dobrze, fajnie. Ale no, pewnie teraz powiecie w komentarzach, no jesteś obcokrajowcem, ludzie wiedzą, że jesteś obcokrajowcem, bo to widać, no to się interesują. Nie, bo Nuri ma to samo. Wszędzie po prostu przyszli w końcu ci z łaski swojej majstry zamontować nam ten gaz. Więcej nigdy w życiu ich nie zobaczymy. Oczywiście wielkie gadanie. A co robicie Werciś? A jak wam się Werciś podoba? A o pogodzie, o tym, a zimno się zrobiło, a mróz, a śnieg. Wszędzie, na każdym kroku nie ma możliwości, że wchodzisz w jakąś interakcję z kimś, gdzie by się wydawało, że niepotrzebne jest gadanie i że nie będzie gadania. Zawsze jest gadanie. Zawsze. O pierdołach. To mnie denerwuje. I denerwuje mnie też to z tym owijaniem w bawełnę, że nigdy nikt ci nic nie powie wprost, co myśli. I to nawet są takie błahe sytuacje, powiedzmy, zapraszam znajomych na kolację. No i chciałabym wiedzieć, kto przyjdzie, no bo ja muszę się przygotować, wiedzieć, ile tego jedzenia nagotować i tak dalej, nie? Zapraszam, no to oczekuję, że mi powiesz, tak przyjdę, nie, nie przyjdę. Nie, Turcy nawet jak wiedzą, że nie przyjdą na 100%, to ci powiedzą, postaram się przyjść. I ja jako Polka, słysząc postaram się przyjść, to przyjmuję, że ta osoba będzie próbowała faktycznie przyjść. No to ja szykuję dla tej osoby, a ta osoba mówiąc mi to już wtedy wie, że na pewno nie przyjdzie. Mało tego, nie da mi w ogóle znać, że jednak nie przyjdzie. I ja czekam po prostu i tej osoby nie ma. Ja nie rozumiem, czy Turcy myślą, że jak powiedzą nie, nie przyjdę, to ja się obrażę. Ja się bardziej obrażę właśnie za to, że nie powiedział mi, nie dał znać, ja się naszykowałam, on nie przyszedł. No powiedz wprost człowieku. <laughs> Nie wiem, no takie <laughs> dziwne jakieś zupełnie zachowania, nie wiem, ja lubię mówić wprost, być szczerą, no ale przez to czasem tutaj uchodzę za chamską, bo za dużo mówię <laughs> wprost rzeczy.
Ja się podekscytowałam, naprawdę. Aż się zagotowałam. Dobrze. Co dalej? Dalej palenie papierosów. Palenie papierosów wszędzie. Oczywiście znowu niby też są wprowadzone mandaty, że tam nie można w miejscach publicznych. Tam nikt sobie z tego nic nie robi. Wszędzie ci po prostu dmuchają w twarz i zero. Zero znowu jakiejś świadomości, że no chcesz, trój się, pasy w domu, mnie to nie interesuje, ale może ja nie chcę tego wdychać. Czemu mi dmuchasz tym w twarz na ulicy? I tak samo zero jakiejkolwiek świadomości mam wrażenie na temat ekologii. Wprowadzili płatne reklamówki. Tak się ucieszyłam. W końcu nie będą wciskać tego plastiku w tych marketach. Nie. Nie, to tak się nie dzieje. Nie, wcale. Wchodzisz do marketu, masz warzywniak, się zaczyna. Woreczki na warzywniaku są przecież darmowe, nie? No to można ich nabrać 1500 i wszystko sobie do tych woreczków załadować, żeby nie płacić za reklamówkę. Ja nie chcę. Ja biorę jedną torbę, ja ładuję panu na wagę marchewki i mówię, że mi pan ma je zważyć, wrzucić do tej torby, nakleić naklejkę z wydrukowaną ceną, potem mam mi zważyć ogórki, dorzucić do tych marchewek, nakleić następną naklejkę i tak dalej, i tak dalej. Mam wszystko w jednej torbie i ta torba jest oklejona tymi naklejkami. Ja nie potrzebuję mieć wszystkiego osobno pakowane. Fajnie. Pan, który waży te wszystkie rzeczy i nakleja te naklejki, jak najbardziej zgodził się na moją prośbę i to sobie ponaklejał, nie? A potem przyszłam do kasy i pani kasjerka była oburzona, że ja jej utrudniam pracę. I po prostu wysypała mi te wszystkie warzywa, owoce z tej torby na kasę, bo nie umiała sobie poradzić z tą zapakowaną torbą, żeby ją obracać i sobie wypipczyć te wszystkie tam ceny. Tylko jej było łatwiej, jak była pusta ta reklamówka. Więc wysypała to wszystko i powiedziała do mnie, że następnym razem ona by wolała, żebym ja wszystko zapakowała osobno i miała na każdym osobną naklejkę, bo tak to ona jak ma kasować te rzeczy? No nic. Są też markety prywatne, nie należące do żadnej sieci. I tam właściciele tych marketów stwierdzili, że jeżeli oni zrobią reklamówki jednak darmowe, to to przyciągnie klientów. I wciskają te reklamówki. Ja przychodzę ze swoją torbą, jestem szczęśliwa, że nikt mi nie będzie tego plastiku wciskał, a i tak mi wciskają. Czy pani chce reklamówkę? Nie, dziękuję, nie chcę reklamówki, mam swoją torbę. Ale będzie pani łatwiej, jak sobie pani jednak weźmie reklamówkę. Nie, dziękuję. Ale u nas reklamówki są darmowe, proszę wziąć. <laughs> Nie o to mi chodzi. Po prostu nie chcę plastiku w domu. Chcę dbać o planetę, nie wiem, co z tym plastikiem robić potem w domu.
Patrzą na mnie jak na UFO, no po prostu nie rozumieją, no dlaczego ja nie chcę tego plastiku, no przecież jest darmowy, mogę go wziąć, czemu go nie biorę? I to samo jest niestety ze śmieciami. Mam wrażenie, że nikt nie uczy dzieciaków w szkole, że się nie śmieci. Mam wrażenie, że nikt się nie wstydzi tego, że rzuca sobie śmieci na środku chodnika. W miejscowościach turystycznych nie widać tego, wiadomo, jest sprzątane, żeby było miło i przyjemnie. Jestem też bardzo dumna z rodzinnego miasta Nuriego Burdur. Tam burmistrz naprawdę też zwraca na to uwagę i ostatnio powstała jakaś taka spalarnia śmieci. Ja dokładnie nie wiem, jak to działa, ale chodzi o to, że oni palą te śmieci i z tego powstaje prąd. Fajne rozwiązanie, super, no coś tam się dzieje, ale wciąż za mało. I tutaj, szczególnie na wschodzie, jak my jesteśmy, w małej miejscowości, po prostu śmieci są wszędzie. Takie mam wrażenie, że bardzo się każdy spina, żeby mieć posprzątane u siebie w domu, ale to, co się dzieje poza domem, to już nieważne, nie? Można po prostu walić te śmieci i nie wiem, czy ludzie myślą, że to się rozłoży, że to jest, nie wiem, skórka od banana i ona wsiąknie w ziemię, nie mam pojęcia. I byłam świadkiem sytuacji, wchodzę do sklepu w mieście, pan pije sobie, pan co ma mnie obsłużyć, pije sobie kawkę czy tam herbatkę w plastikowym kubku. Wie, że musi mnie obsłużyć, więc mówi do mnie, chwileczkę tylko sobie dopiję, bierze ostatniego łyka, otwiera drzwi na ulicę i wywala ten kubek na chodnik. Tak samo jadę autobusem miejskim, siedzi kobieta, ma dziecko na kolanach, dziecko je lizaka, zjadło lizaka, autobus się zatrzymał, otworzyły się drzwi na przystanku, dziecko wyrzuca ten patyczek od lizaka po prostu przez te drzwi na chodnik, matka nie reaguje. Ja staram się zwracać ludziom uwagę, ale ludzie znowu patrzą się na mnie jak na UFO, nie rozumieją, dlaczego to jest coś złego, nie są zażenowani, nie wstydzą się tego. Gdzieś tam próbujemy z Nurim trochę z tym walczyć i Nuri jako nauczyciel może gdzieś tam mieć jakiś wpływ na to w szkole. W szkole ostatnio zrobił taki eksperyment, powiedział dzieciom na lekcji: słuchajcie dzieci, od dzisiaj przez cały tydzień wszystko, co będziecie jeść i pić, to papierki będziemy wyrzucać tu w klasie na podłogę. Co wy na to? A dzieci, no jak to? Na podłogę? No przecież syf będzie w klasie, jak wszędzie będą śmieci leżeć, to się dużo tego nazbiera przez tydzień. Czemu mamy to robić? W klasie będzie syf, nie chcecie mieć syfu, nie chcecie chodzić po śmieciach, a na boisku dlaczego w takim razie wyrzucacie śmieci i robicie syf?
No i dzieci zaczęły się faktycznie nad tym zastanawiać i Nuri następnym razem przyniósł do szkoły rękawiczki, maski i worki na śmieci i cała klasa sprzątała teren szkoły i byli naprawdę z tego dumni, więc mam nadzieję, <laughs> że takie akcje coś tam gdzieś im w głowie zakorzenią. No trzeba zacząć od małego, nie? No dzieci powinny to wynosić z domu, ze szkoły właśnie. Mam nadzieję, że takich akcji będzie coraz <laughs> więcej i że to się też zmieni, bo naprawdę słabo, no idziesz ulicą i wszędzie śmieci leżą. No, nie, no nie, no tak nie może być. Och, Boże, co mogę powiedzieć jeszcze? O takie wiecie, wtrącanie się, nie? Takie wszystko wszyscy muszą o wszystkich wiedzieć, nie? Takie wszystkie sąsiadki wszystko o wszystkich wiedzą. I są zdziwieni, że ja nie wiem i że mnie to nie interesuje. Ostatnio zapukała do mnie kobieta jakaś, to drzwi otwieram, a ona mnie pyta, dlaczego sąsiedzi obok nie otwierają jej drzwi, czy oni są w domu. Ja mówię, że nie wiem, czy oni są w domu, czy oni gdzieś wyszli, skąd mam to wiedzieć. A ona do mnie, no jak to przecież to są twoi sąsiedzi za ścianą, jak możesz nie wiedzieć, czy oni wyszli z domu. Może ja jestem dziwna. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach. I tyle. Ha, jeszcze jedna rzecz. Boże, bym zapomniała. To mnie też tak denerwuje. I to wy, jako turyści w Turcji, możecie też zauważyć. Zaczepianie na ulicy. Zaczepianie zarówno przez pracowników restauracji, jak i sklepów tam, z ciuchami, z pamiątkami, z czymś. Ja wiem, że oni mają za to płacone i że może oni nawet nie chcą tego robić, ale to robią, bo z tego dostają premię. Ale człowieku, po co krzyczysz na mnie, że ja mam wejść do tej knajpy i zjeść? Jak ja będę głodna i będę chciała zjeść to, co ta knajpa oferuje, to ja sobie sama do niej wejdę, nie musisz mnie nawoływać. <laughs> Tak samo wchodzę do sklepu z ciuchami, oglądam. No w Polsce pani podejdzie, zapyta, w czym mogę pomóc. Ja na to mówię, nie, ja tylko się rozglądam, nie potrzebuję pomocy. I pani wtedy ewentualnie powie, no jeżeli będzie pani czegoś potrzebować, to proszę mnie zawołać i idzie, daje mi święty spokój. Tu nie. Ja mówię, nie, ja się tylko rozglądam. Baba chodzi dalej za mną. Po prostu czuję się jak jakiś potencjalny złodziej, czy coś, nie wiem, ona patrzy, czy ja nie załaduję jakieś bluzki może na plecaka, nie wiem. Znowu wiem, że ona ma za to płacone, że mam być dobrze obsłużona, że ona stoi tam na wypadek, gdybym jednak potrzebowała z czymś pomocy i próbuje mi doradzać, ale mnie to tak denerwuje. Ja chcę sobie na spokojnie pooglądać. Ja nie chcę, żeby ona za mną łaziła i mi pokazywała kolejne rzeczy, które są na przecenie i wybierała mi rozmiar i mi doradzała, w którym kolorze będzie mi lepiej. Jak będę chciała, żeby mi pomogła, to ją o to poproszę, <laughs> matko.
Tak. Dobra, starczy, starczy. Słuchajcie. Starczy. <laughs> To są takie rzeczy, które najbardziej mnie irytują, co było <laughs> widać po emocjach. Dajcie mi znać, jeżeli ktoś z Was mieszka w Turcji albo przyjeżdża do Turcji często, co Was denerwuje, czy też tego typu rzeczy zaobserwowaliście. Pamiętajcie, że to wszystko tylko takie drobnostki. Mnie to wkurza, ale jakoś staram się z tym żyć, nie umrę od tego. <laughs> A jest naprawdę dużo rzeczy, które tutaj uwielbiam i o tym opowiem Wam za tydzień. A teraz to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie film, komentujcie, subskrybujcie kanał, bo co tydzień wrzucam nowe filmy, w ten sposób niczego nie przegapicie. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Görüşürüz!